Dzień dobry.
A czemu zawsze lubisz zbliżenia na moje twarz?
Nie wiem. Znajdujemy się w północnych Niderlandach, na jednym z największych gospodarstw rolnych. Za chwilę...
W jakim, w jakim landzie?
Nie wiem.
Friesland.
Friesland. Za chwilę wam pokażemy, jak wygląda pakowanie brokułów.
To jest bardzo interesująca emocja jak na grzybach.
Gospodarstwo posiada ponad trzysta hektarów ziemi. Ile to łanów?
Dużo.
<laughs> dwieście dwadzieścia hektarów brokułów i osiemdziesiąt hektarów brukselki.
Yep.
Jabłka? Jabłka to pan przywiózł. Tutaj znajduje się takie miejsce, gdzie rozładowujemy kalafior i brokuły. Tu widać, o, brokuły przyjechały, tam kalafior. Idziemy na halę, ale tutaj muzyka gra, trzeba to ściszyć. Ściszysz?
Nie wolno tam iść z tym.
Tu mamy brokułki, supi.
Nie wolno tam pić kawy.
Idź przycisz brok-, ten brokułę chciałem. Jak to Kamila mówiła, że zmarnuję dla was przerwę. <laughs> Zmarnujesz przerwę?
Specjalnie dla was. Potrzebuję rękawiczki.
Do, dobro, po co ci rękawiczki? Przestań.
Nie wolno dotykać bez rękawiczek.
To wszystko zaczyna się właśnie od lodówki. Przyjeżdżają brokuły w takich skrzyniopaletach. Tutaj w takiej skrzyniopalecie może być nawet pięćset pięćdziesiąt kilo. Taka skrzynia jest wkładana do tej maszyny, która obraca kosz do góry nogami i po prostu nie łamiąc ich wysypuje ładnie na bandę i one sobie tutaj lecą do kobiet, które sortują. Sortują. W sensie wybierają, która jest dobra, która zła. Tutaj jest kosz ze złymi. Na przykład o takie podmokłe, jakieś brązowe są wyrzucane. To tyle, jeśli chodzi o to, jak to wygląda. To co ty, Kamila, tu
O, dał jej tego pilota.
to ty tu stoisz Tysiąc godzin w sezonie tutaj?
Tak.
I co robisz?
Kładę sobie.
Co robisz? Kładziesz,
Kładę brokuły na taśmę.
obrywasz liście, tak?
Obrywam liście. Wyrzucam zepsute.
I co, fajna praca?
Bardzo.
<laughs> Czy to był, czy to był sarkazm?
Bardzo emocjonujące, naprawdę. Nie, absolutnie.
Rozwijasz się, nie? Możesz sobie zwiększać tempo pracy.
Tak.
Rok temu czterdzieści, dziś czterdzieści pięć na minutę, nie? No i co?
Teraz mam czterdzieści dwa, bo jest bezrobocie.
Właśnie używają takich czepków, żeby włosy nie leciały. No i tutaj wlatuje sobie o folię w maszynę. Tam jest taka gilotyna, która przycina to. I takie oto pokaż taką brokułkę.
Idź tam dalej.
Wpada do zgrzewarki.
Wychodzi tu, ale na razie nie pójdzie, bo nie działa waga.
No i no i wyłączone są bandy i tutaj sobie leci, skakuje na wagę i odpowiednio ile waży, tak yy, odpowiednio ile waży po prostu wpada do odpowiedniej bandy, nie?
Znaczy wyłączona.
Mamy nowe kubki w automatach. Dziś Kamila akurat jest z tyłu, pomaga tutaj chłopakom. Już coraz mniej osób jest. No i tutaj się pakuje po prostu. Dziś jest zamówienie na osiem kilo i pakujemy po prostu tylko ośmiokilowe skrzynki.
Osiem.
osiem kilo kartka.
I
Odstawiamy na paletę. No i tak to wygląda. Czasami maszyna zgrzewa i są dwie, trzy razem, to trzeba je otworzyć i tu wrzucić na bandę i wpadają do skrzyni i później ponownie są wysypywane.
trzeba sobie samemu rozłożyć skrzyneczkę.
No teraz tak. Teraz akurat takie skrzynie, które sobie trzeba samemu rozkładać, to zdarzają się czarne także, nie?
Trzeba wziąć sobie samemu paletę i postawić, która jest bardzo ciężka.
<laughs> Ale mi to wyzwanie.
Dla mnie tak. Ja takiego czarnego.
Co jeszcze tu dopowiesz, Kamila?
No co ja mogę dopowiedzieć, no. Super praca.
Ale by...
Idźcie na studia. Przyjeżdżajcie kiedyś.
bez sarkazmu. Gdzie idziesz po kawę? Tak to wygląda. Tam jest hala, w której znajdują się skrzynki. O, Kamila podgłośniła muzykę.
Brokuły przyjeżdżają w takich skrzyniopaletach. Ważymy je tutaj na wadze. Oczywiście odejmujemy wagę skrzyniopalet i skanujemy, wstawiamy do magazynu, do chłodni, która schładza brokuły do dwóch stopni. Tak to wygląda. I później trafiają na pakownię. A kalafior to przyjeżdża po prostu w paletach, na paletach. I tylko jest skanowany i wysyłany do sklepów. Ważnie to są sześć sztuk, takie o duże kalafiory.
Wiecie, co mnie najbardziej rozczula? Takie małe kalafiorki. Są przesłodkie.
Czem? I tak, i tak leci.
To jestem
I życie leci, nie?
życie na robocie. Ja tu jestem starsza, starszy pakowacz.
Jaki staż?
Starszy pakowacz.
Ale tak, ale jaki staż, jak jesteś starszy pakować.
Szósty sezon? Szósty?
Powinnaś wejść, nie? I pod, pod, podpisane powinnaś mieć na dole starszy pakowacz, sześć lat.
No, tu taka plakietka.